Fani serii The Sims dzielą się na kilka typów co do preferowanego przez nich elementu i stylu gry. Niektórzy na przykład czerpią najwięcej radości z tworzenia simów, inni z budowania, a jeszcze inni z klasycznej pokoleniowej rozgrywki simami w trybie życia. Dzisiaj skupię się na tej drugiej kategorii, do której z dumą sama należę, czyli do simowych budowlańców. Jestem jedną z tych osób, które przykładają ogromną uwagę do wyglądu domu swoich simów, często ich przeprowadzam i robię remonty, albo po prostu tworzę domy, do których nigdy nikogo nie wprowadzam. Tak więc to, jak wyglądają i na jak dużo pozwalają tryby budowania i kupowania w poszczególnych częściach Simsów, ma dla mnie duże znaczenie i wiem, że wiele z Was też zwraca na to uwagę. Dzisiaj skupię się na pokazaniu Wam ewolucji tych trybów, przyglądając się w porządku chronologicznym wszystkim głównym częściom Simsów wraz z możliwościami budowlanymi, które w nich dostajemy. Najpierw na samym początku cofniemy się aż do roku dwutysięcznego, w którym świat po raz pierwszy zobaczył pierwszą część The Sims. Tak jak większość mechanik, budowanie nie jest za bardzo rozbudowane w tej części. Możemy zbudować ściany, podłogi, płoty, stawić okna, drzwi i schody. No i w sumie to wszystko. A tak na serio, może brzmi to biednie w porównaniu z innymi częściami Simsów, ale nawet z tak ograniczonymi możliwościami w jedynce stworzono wiele naprawdę imponujących domów. W ramach ciekawostki w tej części nie możemy zbudować żadnych fundamentów, ściany muszą stać bezpośrednio na ziemi. Poza tym gra pozwala na zbudowanie jedynie domów jedno- lub dwupiętrowych. W ogóle mechanika pięter jest rozwiązana w tej części nieco inaczej niż w pozostałych, a mianowicie będąc w trybie drugiego piętra kompletnie nie możemy edytować pierwszego. Na przykład nie możemy tam umieszczać ani przesuwać żadnych obiektów. Brakuje też narzędzia młotka, więc aby usunąć jakiś obiekt, musimy najpierw na niego kliknąć, a dopiero potem sprzedać. Jedynym sposobem na usunięcie ściany jest użycie narzędzia budowania ściany z przytrzymanym klawiszem kontrol. Jeszcze w temacie budowania ścian możemy budować je także na skos albo używając narzędzia pokoju, czyli trzymając Shift. Nie mamy także możliwości zmiany kolorów jakiegokolwiek obiektu dostępnego w katalogu budowania lub kupowania. Czasami zdarzają się te same meble w różnych wersjach kolorystycznych, ale jest to raczej rzadko. Dostępne są opcje kształtowania terenu, budowania basenów i stawów, które w sumie wyglądają i działają nawet fajnie. Największą wadą zarówno trybu budowania, jak i kupowania w jedynce jest brak podziału na bardziej szczegółowe katalogi. Dla przykładu, jedna z kategorii w trybie budowania to ściany i płoty, w której wszystko mamy wrzucone razem. I ściany, i płoty, i do tego kolumny, w tym takie fajne kolumny, które łączą się w łuki. Wracając jednak do problemu zbyt chaotycznych katalogów, prawdziwy ból pojawiał się w momencie wybierania podłóg albo ścian, Bo tam to w ogóle jest wszystko razem. Panele, okładziny, kafelki i cegły, wszystko pod jedną kategorią. Wybór jest nawet dobry, ale co z tego, jeśli potrafiłam po kilka minut szukać jednej ściany? Aha, no bo narzędzia kopiowania też tutaj nie znajdziemy, a przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo. Podsumowując, tryby budowania i kupowania w jedynce są oczywiście niezbyt zaawansowane i trochę mało intuicyjne, przez na przykład konieczność używania skrótu klawiszowego do czegoś tak banalnego jak usunięcie ściany, ale pamiętajmy jednak o tym, jak stara jest jedynka. Trochę wyrozumiałości dla tej wspaniałej gry, która rozpoczęła to wszystko. Teraz płynnie przejdźmy do The Sims dwa, czyli do roku dwa tysiące czwartego. Dwójka na absolutnie wszystkich polach gry była ogromną innowacją. I muszę powiedzieć, że aż przyjemnie się patrzy na te wszystkie zmiany na lepsze. Możemy zobaczyć, jak bardzo rozwinęła się gra po ogromnym sukcesie jedynki. Tym razem katalog trybu budowania jest świetnie posegregowany i wszystko możemy łatwo znaleźć. Na przykład sama kategoria pokrycie ścian podzielona jest na dziewięć podkategorii. Ogólnie wszystko jest o wiele bardziej czytelne i intuicyjne. Dostępne na widoku jest też sporo narzędzi, o których braku wspominałam wcześniej, czyli młotek, zakraplacz, a także narzędzie projektowania. Tak, razem z dwójką dostaliśmy możliwość zmiany kolorów obiektów, trybu kupowania i budowania. Co prawda nie wszystkich, tak właściwie to jest to sprawa indywidualna dla każdego obiektu. Na przykład dla tej kuchenki możemy zmienić osobno kolory górnej i dolnej części, dla tej możemy zmienić jedynie kolor całości, a dla tej w ogóle nie możemy nic zmienić. Jeżeli chodzi o umieszczanie obiektów na parceli, teoretycznie musimy trzymać się siatki i teoretycznie możemy umieszczać je tylko pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, ale w praktyce z kilkoma kodami możemy obejść te ograniczenia. Dodane zostają także katalogi czy kolekcje, w których zebrane są wszystkie meble z danym motywem, na przykład z motywem wiejskim, średniowiecznym czy kolonialnym, a także katalogi ze wszystkimi obiektami z danego dodatku czy akcesorii. Możemy do woli edytować domyślne katalogi i dodawać do nich jakieś inne obiekty, albo stworzyć swój własny katalog, na przykład ze swoimi ulubionymi obiektami albo jakimś konkretnym stylem. Możemy nawet sami wybrać ikonę i określić, czy jest to katalog dla parceli mieszkalnych czy publicznych. Kolejną nowością jest wybór sposobu sortowania obiektów w trybie kupowania. Do wyboru mamy sortowanie według funkcji lub według pomieszczeń. Ja akurat nie przepadam za tym sortowaniem według pomieszczeń, bo potem w tych katalogach znowu robi się bałagan. Na przykład w dekoracjach do salonu mamy zarówno obrazy i dywany, jak i karmnik dla ptaków, półkę z przyprawami czy parkiet do gry w koszykówkę. Dlatego ja jednak preferuję podział według funkcji, ale wierzę, że ta opcja czasami może być bardzo przydatna. Poza tym już bardziej w kategorii trybu budowania dodane zostają fundamenty i tarasy, a jeśli chodzi o wysokość budynków, to bez fundamentów możemy teoretycznie zbudować pięć pięter, a z fundamentami cztery. Mówię teoretycznie, bo przy zbudowaniu pięciu pięter ścian nie możemy umieścić na nich już dachu, więc piąte piętro może być tarasem, ale nie zamkniętym pokojem. Także jeśli chcemy mieć dach, możemy zbudować do trzech pięter z fundamentem i do czterech bez fundamentu.
No i tak już podsumowując, budowanie i meblowanie jest w dwójce po prostu o wiele prostsze, dzięki temu, że możemy do woli obracać ekranem, a nawet włączyć widok z góry, przybliżać, oddalać i tak dalej. Ogólnie dostajemy więcej swobody na wielu polach, na przykład poprzez zmienianie wysokości dekoracji na ścianach, możliwość układania półpłytek oraz narzędzie budowania półścianek, sporo dodatków architektonicznych, czyli tych rur, wywietrzników i listew, które w większości chyba doszły akurat z osiedlowym życiem. Możliwość ręcznego zbudowania dachu wraz z bardzo dokładną edycją kątu jego nachylenia oraz możliwość wstawienia tych takich daszków, w grze nazywanych oknami mansardowymi. Tak więc dwójka zrobiła spory progres od czasu swojej poprzedniczki, a niedługo po tym świat poznał The Sims trzy wraz z kolejnymi budowlanymi innowacjami. To, co dla wielu osób w trójce jest najważniejsze, to kompletna dowolność w edycji kolorów dosłownie wszystkiego. Otóż dwójkowe narzędzie projektowania przeszło na wyższy poziom i ewoluowało w Stwórz Styl, co jest dość adekwatną nazwą. Możemy stworzyć absolutnie każdy kolor na każdym meblu. Opcje są naprawdę nieskończone, dostępnych jest mnóstwo wzorów i tekstur, które możemy do woli edytować i zapisywać, a potem używać na jakimkolwiek obiekcie. Jakby tego było mało, możemy pobierać gotowe wzory lub tekstury od innych twórców, więc możemy stworzyć dosłownie wszystko. Każdy mebel, okno, drzwi czy wzór podłogi lub ściany ma od jednego do czterech elementów, których kolor możemy edytować. Później możemy kopiować te ustawienia na inne przedmioty albo jako całość, albo jako pojedynczy kolor. To koło kolorów to w ogóle coś, co wielu graczy podaje jako największą zaletę trójki, zaraz obok otwartego świata. Ten system nie jest jednak idealny, o czym wie absolutnie każda osoba, która kiedykolwiek go użyła. Czasami przenoszenie kolorów na inny obiekt strasznie się baguje, a proces ładowania tego trybu edycji kolorów jest czasami naprawdę długi i mozolny. Także ma to swoje plusy i minusy. Czymś, co po raz pierwszy dostajemy w trójce i nie ma żadnych minusów, jest możliwość ustawiania mebli pod dowolnym kątem i bez przylegania do siatki. Tak jak wspomniałam, było to teoretycznie możliwe w dwójce z kodami, ale tutaj dostajemy to w grze. Wystarczy przytrzymać klawisz Alt i już nigdy nie będziecie budować waszych domów bez użycia tej fantastycznej funkcji. Kolejną rzeczą, która teoretycznie była możliwa już w dwójce, jest tworzenie piwnic. Pamiętam, że kiedyś za dzieciaka znalazłam na YouTube jakiś filmik z takim skomplikowanym poradnikiem, jak stworzyć piwnicę w dwójce i byłam tym zachwycona. W trójce po prostu dostajemy narzędzie piwnicy, dzięki któremu możemy wkopać się nawet do czterech pięter pod ziemię. Na samej powierzchni możemy zbudować pięć pięter bez fundamentów i cztery z fundamentami, co oznacza, że możemy zbudować dom nawet z dziewięcioma kondygnacjami, wliczając te podziemne. Musicie przyznać, że jest to dość interesujące.
Poza tym innymi fajnymi funkcjami trybu kupowania są dwa sposoby sortowania obiektów, czyli to samo co w dwójce, tylko zrobione milion razy lepiej i faktycznie funkcjonalne. Dochodzi też możliwość filtrowania zawartości trybów kupowania i budowania według poszczególnych dodatków lub zawartości zmodyfikowanej. Ponownie dostajemy funkcję tworzenia i korzystania z katalogów, tylko że tym razem dostajemy fajniejsze ikonki do wyboru i możliwość organizowania kolejności kolekcji. Oprócz tego z poziomu trybu kupowania możemy korzystać z wyposażenia rodziny, co jest szczególnie przydatne podczas remontów i przeprowadzek. Nowością jest także narzędzie planów, w którym możemy znaleźć gotowe i naprawdę fajnie wyglądające pokoje i wstawić je do domu naszych simów. Tak właściwie to dostępne są nawet korytarze, więc teoretycznie z poziomu narzędzia planów moglibyśmy zbudować cały dom od podstaw. Trójka jest również pierwszą odsłoną Simsów, w której możemy ustawić skrzynkę na listy i zewnętrzny śmietnik na dowolnym miejscu na naszej parceli. Warto wspomnieć także o ewolucji narzędzia młotka. W jedynce nie było go w ogóle, w dwójce można było usuwać nim pojedyncze obiekty, a w trójce możemy określić obszar, z którego chcemy usunąć wszystkie obiekty. Podobnie jest ze ścianami. Jest to ogromne ułatwienie i świetna zmiana. Jest jeszcze jedno uproszczenie w budowaniu pokoi, a mianowicie będąc w trybie budowania po kliknięciu na pokój możemy go zmniejszyć lub powiększyć, ciągnąc za tą strzałkę. Działa to trochę opornie, ale czasem jest naprawdę dużym ułatwieniem. Tak więc podsumowując, tryby kupowania i budowania na pewno ponownie zmieniły się na lepsze. W trójce można zrobić naprawdę przepiękne domy, mimo tego, że budowanie może być czasami nieco frustrujące. Jest to część Simsów, w której tryb budowania zawsze zawieszał mi się najbardziej i ogólnie wymagał najwięcej cierpliwości. Po trójce znowu przeszliśmy ogromną rewolucję. Tryb budowania z The Sims cztery po raz pierwszy zobaczyłam w prawie siedmioletnim już filmiku na kanale The Sims, w którym prezentowano tryb budowania na podstawie budowy domu ćwirów. Już od pierwszego spojrzenia wiedziałam, że to będzie prawdziwa rewolucja. I tak też się stało. Wraz z The Sims cztery dostajemy mnóstwo całkiem nowych, niezastąpionych opcji. Nie wiem nawet, gdzie mam zacząć. Może najpierw przyjrzę się trybowi budowania. To, co jest naprawdę fajne, to możliwość kopiowania i przenoszenia całych pokoi, domu, a nawet parceli. Pokoje można do woli zmniejszać i powiększać tym ulepszonym od czasów trójki narzędziem strzałki. W ogóle budowanie ścian zostaje bardzo uproszczone dzięki tym wszystkim gotowym opcjom. Kompletną nowością jest możliwość zbudowania zaokrąglonych tarasów czy balkonów. Fundamenty można dodać, podwyższyć lub zniżyć w dowolnym momencie budowy domu. Już nie ma tak, że w trakcie budowania zmieniacie zdanie, że jednak chcecie mieć fundamenty i trzeba budować wszystko od nowa. Okna mogą być teraz umieszczane na dowolnych wysokościach, a od czasu którejś z aktualizacji nie muszą już przylegać do siatki. No i do wyboru mamy aż trzy wysokości ścian. Możemy dopasować jakiekolwiek poręcze do jakichkolwiek schodów. Możemy też kopiować schody i ręcznie zmieniać ich szerokość, a chyba od jakiegoś update'a możemy je też zawijać. Czy tylko dla mnie jest to spełnienie marzeń?
Dostajemy też mnóstwo przeróżnych ozdobników, jeśli chodzi o zewnętrzną stronę domów, na przykład fryzy, pachy łuków, kolumny, które w końcu możemy umieszczać na ogrodzeniu, ozdoby na ściany i na dach, a także obrzeża dachów. A jak już mówimy o dachach, to pozbyto się opcji automatycznego dachu i zastąpiono ją czymś milion razy lepszym. Teraz możemy bardzo łatwo zmienić rozmiar, wysokość, stopień nachylenia i położenie każdego dachu, dzięki czemu wyglądają one naprawdę dobrze. Dostaliśmy też po dziesięć bardzo precyzyjnych opcji i rozmiarów malowania i manipulowania terenem. Do czwórki powróciły także gotowe pokoje, tylko że tym razem większość z nich dostępnych jest nawet w trzech wersjach kolorystycznych. Możemy sami wybrać, które meble chcemy z nich wziąć, no i możemy zapisywać swoje własne pokoje, aby użyć ich później. Jeśli chodzi już typowo o tryb kupowania, to obiekty posortowane są jeszcze lepiej i jeszcze bardziej intuicyjnie. Dostajemy możliwość filtrowania wszystkich obiektów według stylów, kolorów, rodzaju zawartości czy pakietu. To są takie przydatne opcje, szczególnie filtrowanie według kolorów. To jest chyba moja ulubiona funkcja w czwórkowym trybie kupowania. A jak już mówimy o kolorach, trójkowe koło kolorów zostało zastąpione czymś bardziej w stylu The Sims dwa, czyli możemy wybrać wersję kolorystyczną z kilku domyślnie dostępnych opcji. Wiele osób na to narzeka, ale tak właściwie jest to mój ulubiony system wybierania kolorów mebli z całej serii. To jest takie nawet realistyczne, że nie każdy mebel jest dostępny w każdym kolorze. Co prawda jest to irytujące, że nie możemy zmienić naszym simom pościeli, co ja akurat uwielbiam robić w innych częściach, no ale coś za coś. Przynajmniej nie muszę się martwić, że koło kolorów zawiesi mi całą grę. Jestem pewna, że pominęłam co najmniej sto kolejnych detali i nowych funkcji, które doszły w czwórce, ale uwierzcie mi, przy tak ogromnych zmianach ciężko jest wyłapać je wszystkie. Przeglądając te wszystkie tryby budowania i kupowania, zaczęłam się zastanawiać, co nowego przyniesie nam The Sims pięć. Ale to dziwnie brzmi, nie? Niestety na to będziemy musieli poczekać pewnie jeszcze parę lat. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, które z tych trybów budowania i kupowania podobało wam się najbardziej na przestrzeni lat. No i ogólnie, czy tak jak ja lubicie budowanie w Simsach. A ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Zapraszam was do kolejnych, trzymajcie się zdrowo i cześć!